Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kamal, a to jest 12 odcinek z naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed 3 Remastered. Moi drodzy, słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie tą okolicę tutaj, o shit! Zaś mnie ten... No nie, nie, skróju, nie atakuj mnie. Oho, to ryś tym razem, dobra. Co ja, moi drodzy, chciałem powiedzieć? Gdzie jest ten ryś do skurowania? O, jest, dobra. Chciałem, moi drodzy, powiedzieć, że nie wiem, czy pamiętacie tą okolicę z poprzedniego odcinka, ale O kurde, no odpicuj się ty... Ty pacanie jeden, dobra. Dał mi chyba albo nie, dalej mnie goni, no trudno. Dobra, spierdzielamy, dawaj Connor, wiem, że masz tylko dwie nogi, on ma cztery, ale damy radę, jesteś szybszy, pamiętaj, wierzę w ciebie, pędź niczym duch indiański, starożytny. Dupa. Zaś ten mnie będzie działać. Kurde, odejdź mi z tym porożem, gościu. Nie mogę, no. Tym porożem to idź się bij z równymi tobie, a nie ze mną, co poroża nie posiada, no. Patrzcie, co za kurde... Fajfus jeden. No ale generalnie to, co chciałem powiedzieć. Udało mi się upolować tego rysia poza nagraniem, na którego żeśmy próbowali polować. Wiecie co, zrobiłem to w sumie najprostszą metodą, mianowicie po prostu kliknąłem trójkąt na padzie. Kiedy ten ryś się pojawił, Connor mi wyciągnął łuk i po prostu sam mu strzelił headshota. Automatycznie, nawet bez celowania i właściwie... No i właściwie tyle. A teraz, moi drodzy, podbiegłem do kolejnego zadania związanego z tym towarzystwem łowieckim. Później jeszcze zajmiemy się tymi zadaniami ludzi z pogranicza. Sprawdziłem sobie tak z ciekawości na internecie, ile tych zadań nam zostało i okazuje się, że są to tylko, przynajmniej z tego co przeczytałem, zadania takie jakby klubowe, czyli to jest coś w stylu jak mieliśmy zadania kurtyzan, zadania złodziei i wojowników w poprzednich częściach serii. Także ich jest chyba 6, o ile się nie mylę, na każdą frakcję. Także myślę, że niedługo sobie już skończymy tę misję. Patriarcha, zobaczmy.
Another hunter came through a few days ago, telling a story I've heard before. 15-point buck that's impervious to musket shot. They hit him every time, but every time the big fella just gets right back up. I reckon a blade to his throat would do the job, but he's hard to get close to.
Tam hopie, essa, ty chyba nie wiesz, na kogo ja normalnie polowałem. Wytrop jelenia, no dobrze, zaraz to sobie ogarniemy, tylko czekajcie, gdzie jest właściwie to zadanie? Ono jest tutaj. Tak mnie wiecie co, do czego nam będzie właściwie najbliżej, bo my też wzięliśmy tu zadanie jedno ostatnio. Tu nam będzie chyba bliżej, tepniemy się do tego fortu i stamtąd powinno być najbliżej właśnie tego zadania ludzi z pogranicza. Także mówię, te zadania, moi drodzy, to są takie swego rodzaju questy, jak mieliśmy właśnie w poprzednich częściach od właśnie kurtyzan, złodziei, wojowników. I z tego co wiem, to właśnie... Kurde, Connor, nie po drabinie, co ty mi tu robisz, całe te... No, także te zadania z tego co wiem chyba się nie będą powtarzać przez całą grę, jest ich tylko 6 tak jednorazowo i po prostu... Aha, i z tych klubów też są, moi drodzy, różne wyzwania. Pamiętacie, jak tak się zastanawiałem na mapie, jak patrzyliśmy, o co chodzi z tymi wyzwaniami? No i się okazuje, że faktycznie Te wyzwania tyczą się właśnie też tych klubów, czyli to, mówię, to działa tak samo jak właśnie kurtyzany, złodzieje oraz wojownicy, najemnicy, whatever, jak to się tam nazywało. Dobra, lecimy. Ogólnie dzisiaj będę chyba raczej dość rozgadany, wygadany, z jakimś takim dobrym, lepszym humorem niż zwykle dzisiaj wstałem, prawda? Jakoś tak godnie, bożo. A, my tego jeźdźca bez głowy mieliśmy upolować, faktycznie. Dobra. Co my tu mamy? Okej, zwłoki. Mają one głowę? Jakby mają, no. Tylko zakrytą. O cholera. I co dalej? Ale to, przepraszam, to nic więcej? Serio? Zupełnie koniec zadania? Tyle. Oh man, serio? Nic więcej zupełnie. No to trochę do dupy, tak bym powiedział. Myślałem, że to jakaś większa fabuła się rozwinie z tego zadania, czy coś. Dobra. Na razie innych ludzi z pogranicza nie widzę, ale tu mamy misję tego Towarzystwa Łowieckiego, propos tego całego tam jelenia. A coś jeszcze pisaliście, że chyba Ubisoft błędnie nazwał zwierzaka jednego, tylko teraz wyleciało mi z głowy, o czym pisaliście. A nie będę do telefonu na nagraniu <laughs> zaglądał. Ale pamiętam, że właśnie ktoś pisał, że chyba Ubisoft nazwał łosia... Nie, jak to było? Że Ubisoft... Nie, już nie pamiętam. Dobra, nie będę mówić, bo nie chcę przekręcić, ale generalnie pamiętam, że pisaliście. No nieważne. Moja pamięć, prawda, mała jest jak pamięć po prostu rybki złotej czy innej muchy. Z tego co wiem, mucha ma pamięć chyba, że pamięta ostatnie 5 sekund tylko. Także trochę słabo, nie? Ale muszę na przykład można powiedzieć historię swojego życia, bo wiecie, ona wysłucha, zapamięta właściwie nic, ale was wysłucha właśnie, nie? To jest git, to jest git i przynajmniej nie będzie plotkować o was, to jest dobre. Myślę, że to trzeba by jakoś, prawda, opatentować tutaj. Dobra, 200 metrów jeszcze tego całego jelenia, łosia, dzika, sarny, dziki, <laughs> jeloty, kuny, dzikie kaczki i inne takie. Dawaj, Connor, lecisz, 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 ty mój Indianku. O, siema sarna. Dobra, a moi drodzy, jeszcze wczoraj po nagraniu sprawdziłem sobie, jak się nazywa samica łosia, bo zastanawiałem się nad tym. I samica łosia, moi drodzy, jak wytropię jelenia? Już go wytropiłem? Gdzie on niby jest? I samica łosia się nazywa, moi kochani... Klępa. O, właśnie. Jakaś wskazówka, zobaczmy. A to w ogóle jest ten skarb drewnianej nogi. Gdzieś w okolicy, ale dobra, to ja te skarby sobie będę zbierać poza nagraniem. Nie będę was tym męczył.
Dobra, byle żeby mi nie uciekł ten on... A to nie jest on przypadkiem? Ja bym powiedział, że to jest on. Tak. Tak, gdzie ty mi uciekasz, halo? Ej, mordo. Kurde. To jest właśnie to, że będzie ciężko do niego bliżej podejść, poczekajcie. Mam nadzieję, że on mi nie ucieknie. Nie uciekniesz mi, prawda, misiu? No już nie biegnij tam tak. Ej, mordo, poczekaj. Ej, no stójże! Nie chcę się zbytnio do niego zbliżyć. Oho, nie, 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 nie. Fuck. No oczywiście, musiałem zrąbać. No dobrze, to w takim razie szybka podróż jeszcze raz i będziemy to zadanie sobie powtarzać. Ja pierdzielę. Dawaj, wczytuj się. No kurde, no nie mogę. Ej, to zadanie... Nie, te polowania są jakieś porąbane. No jak ja mam tak podejść do tego jelenia, tak wiecie, tak sprytnie. Moment. Ale dobra, widzę, że nawet mam na mapie ten zielony obszar zaznaczony. Dobra, to let's go. Kurde, ale ciężko jest tak. Musimy się skitrać, wiecie co, w krzakach. Na pewno, tylko tam nie ma krzaków. Bynajmniej ja nie widziałem. Znaczy, jakieś tam niby były jeden czy dwa krzaki, ale... Czy krzak jakiś tam, ale no, kurde... No średnio się tam skitrać, no. Bo wiecie, jak ja mam tego jelenia szukać, ja dobrze myślałem, że to jest on i zamiast kurde strzelić to... Albo podbiec szybko, to nie wiem, to się fajtłapowałem jakoś. Wytrop jelenia. No dobra, tej, no ale halo, to mi zniknął znacznik? Zniknął bez kit. Kurde. Proszę mnie to zaznaczyć. O, dziękuję bardzo. Dobra, let's go. Dobra, omijamy te drzewa, ciup, ciup, ciup. I lecimy jeszcze raz, kurde. Wiecie co, przydałoby się w tej grze szybkie podróże do punktów widokowych, bo wtedy by one miały przynajmniej jakąś funkcję, nie? A tak to tak naprawdę te punkty widokowe żadnej funkcji nie spełniają, no bo wiecie, w poprzednich częściach odkrywaliśmy sobie teren i wszystkie misje i to było git. Teraz tak naprawdę w ogóle tak to nie wygląda. No i tak się zastanawiam. Dobra, i teraz na spokojnie. Gdzie jest ten cholerny jeleń, łoś, czy jakkolwiek mu tam na imię? Widzę dziada. To jest chyba on. Odwrócił się dupą bezczelnie. Nie, to nie jest on. Kurczę, jakaś wskazówka? Nie wiem, ten obszar poszukiwań jest dosyć spory, no jak ja mam go tu znaleźć?
Tam widzę wskazówkę, ale boję się, wiecie co, tak szybko chodzić, bo... Dobra, możemy ewentualnie potruchtać. Dobra, i na spokojnie. Okej. Gdzie ten gamoń jest? Widzę go, biega tam. Tylko jak to teraz zrobić właśnie, no? Ale dobra, czekajcie, nie będę tam śledził jakoś specjalnie. Nie uciekaj, niunia. Ale on ładny jest. Okej. Przynęta. No chodź, misiu, chodź. Ej! Jest! Oh yeah! Dobra, pięknie weszło. Mamy to. No kurde. No dobra, no ale w sumie no było w miarę prosto, tylko wiecie co? Problem jest taki, że kończą mi się... Co mi się kończy? Kończą mi się przynęty. Powoli w ogóle wszystko mi się kończy tak naprawdę. Coś mi pisaliście też w komentarzach, że są niby sklepy na pograniczu. Ale no ja żadnego nie widzę. Sklepy. No gdzie jest niby sklep? No jest tawerna, no ale to w tawernie nic nie kupię. Nie wiem, no na mapie żadnego sklepu nie ma, może ja o czymś nie wiem. Może tak być, może tak być, ale dobra, na razie ruszamy na to kolejne zadanie z polowaniem. Zobaczymy, moi drodzy, najwyżej jak skończą mi się... O, piórko. No ale to tam walić to piórko na razie. To sobie będę poza nagraniem zbierać. O, drugie piórko. No, kusicie zbieractwem, nie powiem, ale dobra, zostawmy to. Co ja, moi drodzy, chciałem powiedzieć? Coś chciałem powiedzieć, jak zwykle mi wyleciało za łba, no trudno. Na razie lećmy zapolować na tego tam... Na to coś kolejne. Zobaczymy. No nie czytałem oczywiście, z czym zadania są związane, sprawdziłem sobie tylko, ile ich jest, żeby wiedzieć mniej więcej. Mówię, zadań jest chyba... Kurde, odczep się, ty Ancymonie jeden. Masz. O, tu skrzynia jest w ogóle. Ale dobra. Mówię, to sobie będę sam zbierać. Dobra, tu mamy też w ogóle chyba Brytoli. A nie, to są ci patrioci. Okej. Dobra, co masz dla mnie, gościu? Przywódca stada.
You want to impress some people? Bring down the alpha wolf in these woods. He's big, fast, mean, and elusive. Only a couple men have ever seen him, and I tell you, they wish they didn't.
No dobra. Wyśledź wilka. O, przynajmniej wilk nie będzie mi uciekał. Mam taką nadzieję. No dobrze, a gdzie tego wilka można wyśledzić? Bo nie widzę ikonki. Tutaj. Okej, to w sumie tepniemy się do fortu, będzie bliżej. Dobra, let's go.
O, gdzie to jest? W tamtą stronę. Ta, tylko jak ja stąd wyjdę teraz? Moment. Bo z tej strony nie ma wyjścia, chyba że po drzewach. O, gitar. No jak ja lubię się po drzewach w tej grze spinać. Sympatycznie, sympatycznie to się prezentuje. Doskoczę tam? Ło! Konor, jaki ty jesteś skoczny. Dobra, lecimy. O, gdzie ten wilku WDZ jest właściwie? Znaczy WDZ. <laughs> Zawsze mi się to myli. Mówię, mam nadzieję, że ktoś z was kojarzy wilka WDZ. Dobra, nieważne. Gdzie mam jakieś... Nie mam. Żadnych wskazówek? Bez kitu. Au, trochę się tam obiłem, ale to trudno. Witaj! Nie przynęta! Co ja zrobiłem? Łuk chcę. Zabij stado wilków, aby wyciągnąć ich przywódcę. Aha, okej. Takie bajery. Dobra. O, przywódca już nawet tu do mnie przyszedł, super. Siema. I już chyba sobie zginął. A czemu on mi się oddala? Halo, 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 ty, mordo. Nie uciekaj. Oho, uwaga. Dobra. Zabij przywódcę stada. A gdzie on jest? Tam, dobra. Te wilki oskurujemy sobie później, bo się boję, że mi ten ucieknie. Będziesz uciekać? Konor skurował każdą... No ja wiem, że Konor skurował każdą zwierzynę, no ale to nie chciałem, żeby uciekł mi, nie? Aj ty. Ta gra mnie nie rozumie. Dobra, ale chyba mamy to załatwione. Okej. To teraz tak. Aha, i widzę, że kolejne zadanie tutaj jest, dobra, czyli te zadania się dosyć szybko respawnują, ale widzę, że jeśli... A właśnie, bo... Moi drodzy, z tego co pamiętam, jeśli chodzi o zadania ludzi z pogranicza, to ich wszystkich chyba nie ma na właśnie pograniczu. Co, no wiem, ludzie z pogranicza, nie ma ich wszystkich zadań na pograniczu, ale tak to wygląda. Z tego co czytałem, to chyba pozostałe zadania dla tych ludzi są w Bostonie, więc dopiero jak tam się udamy, to będzie można za te zadania poboczne się zabrać. A właśnie z tego co też czytałem, to na pograniczu teraz zostaną nam tylko właśnie te polowania. I w sumie jak to zrobimy, to tak naprawdę będzie można już chyba ruszać na fabułę, tak mi się wydaje. Dobra, oczywiście nie czytałem też za dużo. Ej, sklep, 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 sklep. Moment. Ikonka sklepu, chwila. Dzień dobry, mogę pogadać z tobą? Ej. Halo. No stój, pacanie. Ty. Handel. No, halo, co jest? Oh yeah. Kup. Materiały eksploatacyjne. Daj mi, kurde, te strzały wszystkie. Czekaj, jak to działa? Tu sobie wypełniam taki.
Nie wiem, nie rozumiem. Halo, no ja chcę to. Dobra, mam to. Okej, to strzał mam full. Sidła. No a sidła możemy też sobie kupić. Wiecie, mam tyle pieniędzy, że naprawdę możemy to spokojnie sobie wydać. Okej, kwadratem to zapełniam, dobra. A teraz pytanie, czy ja mogę coś sprzedać? Łocie, ciulu złoty, mam ponad 6000 rzeczy do ten war... O kurde, ile tego mam, zobaczcie. No dobra, no to chyba można to sprzedać, wydaje mi się, dawaj to. Gitara, 6000 w kieszeni. Czyli widzicie, czyli faktycznie są sklepy. O, sprzedaj łupy myśliwskie o wartości 500 funtów, super, kolejne wyzwanie. Czyli sklepy są faktycznie, tylko to są tacy handlarze wędrowni po prostu, że oni sobie jeżdżą i jak nam wyskoczy na mapie, to wtedy możemy go ogarnąć. Okej, dobra. Ale fajnie, że nam akurat teraz wyskoczył, bo w końcu się pozbyłem tych wszystkich rzeczy z ekwipunku. Bo troszeczkę nam, prawda, bordello bum bum robiły. Co ty uciekasz tak, niunia, nie bój się, nie skrzywdzę cię. Ja tylko chłopów, samców zabijam. Dobra, kolejne zadanko, zobaczmy, co tym razem. Cwany kocur.
There's a valley nearby that's used in Kanien'keha rite of passage ceremonies. I've been told there's a cougar that's staked his claim on the area and is the cause of a few too many accidents for the young'uns. Might do some good to put an end to it. Probably get a damn nice pelt out of it while you're at it.
Wytrop kugara. Powiem wam, że nie kojarzę zbytnio tego zwierzaka. Tak z nazwy. Jakiś kugar. Co to jest kugar? Pewnie, zaraz się pewnie przekonamy, co to jest. Dobra, lecimy. Tak mi się fajnie poluje w tej grze. Jestem ciekaw w sumie, czy twórcy zaimplementowali tą mechanikę polowania, bo zainspirowali się swoją własną grą, mianowicie Far Cry'em 3. Bo Far Cry 3 wyszedł w tym samym roku, co właśnie AC3. I tak się zastanawiam, czy to właśnie... Czy właśnie tak to wyglądało, że twórcy jakby powiedzmy sami swoją grą się zainspirowali i z tego względu wpierdzielili polowanie do trójki Asasyna, czy było na odwrót na przykład? Czy może to wyglądało tak, że to właśnie Far Cry z Asasyna wziął polowanie? Chociaż akurat polowanie w Far Cry'u było niebo lepiej zrobione, było o wiele bardziej rozwinięte. Muszę przyznać, kurde, Far Cry 3, jaka to była dobra. <laughs> Ja wiem, że ja już nie wiem, który raz mówię o Far Cry 3 w tej serii, ale to jest naprawdę gra genialna po prostu, jedyna w swoim rodzaju. No nie ma drugiej takiej gry jak Far Cry 3, no. Co prawda były oczywiście później części kolejne, czwórka, piątka, ale no muszę przyznać, że no trójeczka w serduszku na zawsze, no Far Cry 3 to jest jednak no najlepsza część serii moim zdaniem.
Czwórka też mi się podobała, ale mimo wszystko no nie podbiła aż tak mojego serduszka jak właśnie trójka. Zwłaszcza postać Vasa, kurde, niesamowity był ten koleś. Szkoda, że był tylko... A dobra, bo to będzie spoiler. O kurde, ja się muszę tam dostać na takie wysokie, prawda, CT? Jak ja mam tam wejść? Holy shit, ej, jak ja mam tam się dostać? Oż ty wpytę. Ej, tam chyba. Tam jest jakieś wejście do góry. Zaraz zobaczymy. Ale właśnie w sumie odkąd ukazał się Far Cry 3 i zebrał takie kapitalne recenzje, to właśnie trochę widać, że Ubisoft tak sfarcry'ował wszystkie swoje gry. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi mniej więcej. Że widać było, że niemalże każda część, czy to Asasyna, czy jeszcze jakiś inny gier od Ubisoftu były inspirowane właśnie Far Cry'em. Nie ma co ukrywać, że Far Cry 3 to w sumie chyba jedna z najbardziej wpływowych gier ostatniej dekady tak naprawdę. Co ty, Connor, robisz? No, tutaj masz mi ładnie biec, a nie jakieś głupoty mi tutaj. Całe te, tylko głupoty ci w głowie. A jak ja mam tam zejść? Chyba jestem za wysoko. O kurde. To nie było planowane. <laughs> Co to było? Connor. Ja pierdzielę, ej, powiem wam, że normalnie on jest normalnie zbyt skoczny. Czekajcie, ja... Aha, w tamtą stronę, dobra. Okej, tędy, tędy, do góry, do góry, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Gdzie są jakieś wskazówki? Oho! Pociul mi wskazówki. Witaj, kugarze. Myślałem, że to jest puma czy jakaś, znaczy ta, pantera. Pięknie. Dobra, chyba umarła, co? Okej, no i gitarson. Mamy to Essa. Pomijmy sobie animację. A już ją widzieliśmy dużo razy. A to nie jest jak w Red Deadzie, że każda inna. Nie, żebym się czepiał tej gry oczywiście. Bo wyszła przecież 6 lat wcześniej od Red Deada, więc tutaj nie ma co absolutnie oczekiwać takich samych standardów. Dobra. To co, moi drodzy, lecimy dalej z tym polowaniem. Ale powiem wam, że giga fajnie mi się te zwierzaki poluje. Denerwują mnie tylko te zwierzaki, które uciekają. To mnie trochę wkurza. Ale to wiadomo, każde zwierzę się inaczej zachowuje. Jedno spierdziela, jedno ucieka, znaczy, <laughs> no, jedno ucieka, jedno walczy. Tak jak jest moja ukochana odpowiedź na wszystkie pytania, to zależy, nie? Zawsze jak powiecie to zależy, to brzmicie po prostu, jakbyście byli jakimś gigaczadem, naprawdę. A i tam skrzynka tak perfidnie sobie leży. Czekajcie, to wezmę sobie, jak już tu jestem. Strzegł jej epicki wielki łoś, czy jakkolwiek ten zwierzak się nie nazywa. Bo w sumie nie wygląda to chyba jak łoś do końca. O łosiu mi właśnie pisaliście coś, że chyba Wapiti? Nie, no ja już nie pamiętam. Ale tak czy siak, że właśnie Ubisoft błędnie nazwał tego zwierzaka.
Dobra, z kim ja muszę tu pogadać? Tam jakiś z tyłu Ancymon stoi. Siemaneczko. A nie, ty siedzisz jednak, dobra. Stary kawaler.
Ever come across King Edward the Elk? You'd know if you had. He's never found a mate on account of his aggression. Most hunters leave him be for fear of his charge. Grumpy old bastard's afraid of nothing. Word has it he doesn't like horses too much, but I'm not willing to risk my head on rumors.
Nie, ty to ciota jesteś, dobra. Wytrop łosia. Nie ma problemu. A gdzie jest ten łosiu? On jest tutaj. I niestety, z tego co widzę, nie mamy bliższego punktu, czyli trzeba z buta lecieć. Znaczy, no tak czy jak trzeba lecieć z buta, ale chodzi mi o to, że niestety nie ma jakiegoś bliższego punktu do teleportacji. Znaczy do szybkiej podróży. Goddammit, to nie jest cyberpunk, tu się człowiek nie teleportuje. Znaczy cyberpunk, no o futurystykę ogólną mi chodzi. Ale dobra, pobiegamy sobie trochę po drzewkach. Będzie miło, sympatycznie. Godnie, Boże, akuratnie. Nie, powiem, że wspinaczka po tych drzewach naprawdę jest epicka, serio. Giga mi się to podoba. To jest takie niby nic, ale naprawdę zmienia dużo. Dobra, go, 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 tędy. O, czy ja jakoś przejdę tutaj? Tędy musimy chyba iść teraz, okej. W sumie muszę sobie jeszcze później obczaić wyzwania tych całych klubów. Tego właśnie Towarzystwa Łowieckiego, ludzi z pogranicza, oho. Oj, zostawcie mnie, wilki. A wy gdzieś tam chyba z jakąś tą... Jak to się nazywa? Kuguar? To się nazywało, dobrze pamiętam. One chyba się z tym gonią. Kurde. Odczep się. Bo będę zły. Dobra, teraz tak, musimy tam jakoś... Noż co za kurde dziady, no. Dobra, oskurujmy tego jednego, co jest po drodze, już nie będę skurował tamtych. A swoją drogą ciekawe, czy to już... Oho, no bym sobie skoczył na główkę, bym się zabił. Dobra, git. Tak swoją drogą ciekawe, czy to będzie już ostatnie zadanie związane z polowaniem, bo w sumie nie liczyłem tych zadań. No ja wiem, że skurował, dobra, dobra, już tam animusie, odczep się ode mnie. I tak jesteśmy tylko w maszynie, to jest tylko symulacja. Także mogę robić co chcę. Oho, słyszałem coś. Ale to nieważne. Dobra. Pójdziemy zapolować na tego łosia i myślę, że będziemy sobie, moi drodzy, kończyć powoli. Ale tak się zastanawiam właśnie, czy to będzie ostatnia misja już związana z polowaniem, bo kojarzy mi się, że chyba to jest już szósta, jeśli dobrze liczę. A właśnie, jeśli dobrze pamiętam, to misji było 6, bo wcześniej zrobiliśmy chyba sobie 2 czy 3 nawet? Teraz ile zrobiliśmy? To jest czwarta czy trzecia? Chyba czwarta nawet. No, czyli chyba to już będzie ostatnia, wydaje mi się. No, ale jeszcze zobaczymy oczywiście. Jak to mówił pan Wołoszański, ale nie uprzedzajmy faktów. Znaczy mówił, dalej mówi, <laughs> żeby nie było, że nie żyje czy coś.
Nie no, chyba żyje, ma się dobrze, wydaje mi się. O, mi gierkę mi zacięło nieładnie. Ale właśnie, jeszcze o jednej rzeczy nie wspomniałem propos Asasyna Trójki. Mianowicie muszę przyznać, że bardzo dobrze jest zoptymalizowany. Co prawda, jedna rzecz mnie wkurza, że jest ograniczenie klatek do 63, ale te 63 klatki bardzo płynnie się utrzymują, gra się nie zacina. Tak perfidnie. No chodź tu. Oho, chyba się wkurzył. Ej, co jest? Przecież wcisnąłem, halo! Dobra, udało się. Okej. Dobra. No, teraz właśnie pytanie, czy to już wszystkie zwierzaki? No, chyba wszystkie, moi drodzy, faktycznie dobrze mówiłem, zobaczcie. Bez kitu, mamy to. Dobra, czyli wszystko żeśmy już ogarnęli tak naprawdę. No to super. Czyli tak, jeśli chodzi o zadania poboczne na pograniczu, to właśnie chyba wszystkie już żeśmy ogarnęli. Super, dobra. Także, moi drodzy, nie będziemy oczywiście już nic nowego w tym odcinku zaczynać, ale ja się teleportnę tutaj do tego miejsca, gdzie musimy ruszyć sobie w ramach fabuły. No i w następnym odcinku właśnie za tą fabułę już się w końcu zabierzemy. Pewnie zakładam, że nie możecie się doczekać, ja zresztą też, bo fabuły Asasyna Trójki aż tak dobrze nie pamiętam, więc chętnie ją sobie właśnie odświeżę. No ale nie ukrywam, że polowało też się mega przyjemnie. Dobra, moi drodzy, także tak, będziemy sobie tu już kończyć. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i cóż, widzimy się jutro w kolejnym odcinku z Assassin's Creed 3 Remastered, gdzie to właśnie ruszymy już sobie na fabułę, no bo wszystkie zadania, przynajmniej z pogranicza, poboczne wykonaliśmy. Na razie!